Dzisiaj zupełnie randomowo stwierdziłam, że spędzę najgorszy dzień życia. Zaczynamy ten cyrk. Będę robiła rzeczy, których nienawidzę. Tylko te rzeczy. Robię, wiecie, ja nawet nie wiem, dlaczego to robię. Po prostu mam taką fantazję, żeby przeżyć beznadziejny dzień. Jeśli chodzi o takie domowe rzeczy, które mogę zrobić, myślałam, żeby zrobić sobie matchę. Ja kocham matchę, ale moja matcha smakuje jak ryba. Chyba czas na matchę. <laughs> Jeśli, jeśli się wymiotuję, don't judge me, spróbujcie tej matchy. Hi, oh what the fuck. Krzywo. Witam was w mojej kuchni. Za dużo się tu nie wydarzy. Chyba kupiłam słabą matchę, nie wiem, o co chodzi. Naprawdę ona daje rybom. Okropnie. Tak ona wygląda. Jest zielona. Wow. Więc jak to się robiło teraz? Kubek, kubek, wrzątek, zielony proch. Let's go. Wstawiłam wodę. Jeżeli ktoś traktuje to jako tutorial na matchę. Ile tam było tych łyżek? Jedna? A, o. Bez G M O, bez glutenu, bez cukru, bez konserwantów i bez smaku. Japan. Dobra, daj, dajmy jedną. Myślę, że to się robi jedną. Złap fokus! Okej. Przepraszam. Proszę, złap fokus. O, okej. Jeszcze da, dam też cukier. Nie dam cukru. Kawa bez cukru? Boże. Staram się nie zrzygać przez cały dzień. To powinien być tytuł. Okej, robimy matchę bez cukru. Boże. O! Ale nie wiem ile. Nie wiem ile wody. Dobra, może być. Bo teraz ja muszę tym. Wow. Nie wiem, czy dobrze. Ewentualnie nie, zrobię niedobrze. Dobra, mleko. A kolejny krok to będzie posprzątanie w tej kuchni, bo jest ohydnie. Ale to zostawię na wieczór. Nie jestem zachwycona w ogóle. No już teraz daję rybom. Boże, ale będę miała bicę. Mleko. Lacto-free milk. Boże, aż mi szkoda mleka. Ja naprawdę lubię matchę, ale to to... Wyglądowo? No on wygląda, jakby miało smakować. Ale smakowo to już nie. Gorzkie. Hmm. Mamy piętnastą pięćdziesiąt. Powiem wam, thank you Lord Jesus za wymyślenie takiego czegoś jak lokalizacja znajomych. Ja sobie teraz ich lokalizuję i ja ich rozliczam z tego, gdzie są. Ja pytam, ale co ty robisz w tym miejscu? Co ty tam robisz? Ubieram się. Druga rzecz, której nienawidzę, spóźnianie. Się spóźniłam. Znacie to przysłowie, że życie pisze samo scenariusza? Do moich odcinków też piszę. I szesnaście minut. Będę czekała na Ubera. <laughs> No, yy, tak, dobrze się czuję. Pada mi też aparat. Mhm. No, pewnie wiecie, co czuję. Czy mogłabym go na... na mhm. Jak się seplenię, to też kocham. Kocham się seplenić, niewyraźnie mówić i zapominać słów w trakcie zdania. Umyłam zęby, ale wzięłam jeszcze gumę, bo czuję, że śmierdzi ode mnie rybą. Przez to matchę rybną. Jakbyście zmiksowali sushi i wypili. Wiecie co, przesadziłam z różem dzisiaj. Mam nadzieję, że to będzie jakiś nowy trend. Okay.
Morning, you fabulous bitch.
Kamil, czy ty będziesz na czas?
No, właśnie wyjeżdżam.
Zepsułeś mi plany do odcinka, bo ja powiedziałam, nienawidzę, jak ludzie się spóźniają, dlatego się umówiłam z tobą.
Serio? Przecież ty nie zdajesz sobie sprawy, że ja po prostu jestem zawsze na czas?
Nie, żartuję.
Tylko nie w ten czas, co się umawiamy.
Okej, przyjechałam już na miejsce, jest Kamil, który pierwszy raz w życiu się nie spóźnił, Uber źle mnie wysadził i szłam tak z...
No z pięć minut.
Stawiasz? Bo ty nie lubisz płacić za innych, to może...
To jest w ogóle, co to za jakaś teoria? I nienawidzę, jak ktoś mi coś kupuje, nie cierpię tego, strasznie mnie to irytuje, jak moi znajomi dają mi pieniądze. Ja tak bardzo się lubię dzielić, że cieszę się, że ty jesteś, bo ty się ze mną podzielisz. Podzielisz się ze mną pieniędzmi. Jestem już w restauracji. Okej, jeszcze raz. Właśnie w restauracji, uwaga, z Patrysiem, Gretą. Hej. I z Kamilem.
Dobra, słuchaj.
Rzeczy, których nienawidzę, spędzam.
Spędzam czas z moimi znajomymi.
Musimy... Ja uwielbiam, się jej przerywa i głośno mówi.
I robi wstyd w miejscu publicznym. Doskonale.
Sama sobie świetnie z tym radzę. No, e, też chciałam zauważyć, że jesteśmy w kawiarni i ja bym chciała wypić coś, czego nienawidzę. A czego ja nienawidzę? Marakui, mango, melona, pam wszystko, co jest takie pamelo, jest takie słowo?
Pom-
Moje zamówienie już przyszło. Mam tutaj... Chcesz? Mogę ci oddać.
Ja lubię. Boże, kocham marakuja.
Słodkie. Słodka jest marakuja, co? Bo mi się chce pić właśnie, mam taki problem.
O, to nie jeden kocham.
Ja ci dam to?
No.
A ja to.
No.
A mogę to zjeść? Skoro mam robić rzeczy, które nie lubię, to ja łamię zasady.
Nie, to, to, to jest sztuczne. A lubisz pomarańcze?
My lubię, kocham.
No to nie możesz.
Nienawidzę, nienawidzę. E...
Wy lubicie mango, bo przy was mango.
Wow.
O wow.
Przerwałem niechcący. Czy to cię trochę zirytowało?
Następny, e, następny mój pomysł to jest...
No mów. Możesz, Klaudia, mówić?
A możesz przestać wyłączyć moją... Muszę zamówić coś surowego z jakimś surową, surową rzeczą w składzie. Jak to się nazywa? Aniołowie, halo.
Tak, dziękuję, anioł.
Tatar. Jesteśmy w mega fancy restauracji. Czajcie, że to jest restauracja? I hotel też. No więc w sumie to można się domyślać. Wiecie, czego nienawidzę? Ja wam powiem, czego nienawidzę. Pokażę wam to. Nienawidzę być ubrana źle do okazji. To mój outfit do mega fancy restauracji. Byłam, byłam świadkiem, jak pan obsikał komuś auto. Tu jest domofon? Halo? Tu jest, tu jest na bogato. Wiecie, jak w fancy restauracjach dają wam chlebek? Tu. On wygląda jak taka mała czapka kucharza. Robię test. Nienawidzę nie myć rąk przed jedzeniem, więc właśnie to teraz zjem brudnymi rękami. Patryk jest załamany w tym. Dobra, bardzo dobry chlebek. O Jezu, przepraszam. Bo ja nienawidzę nagrywać poza domem. I jest to właśnie kolejna rzecz, której nienawidzę robić. Nagrywać poza domem. Zamówiłam tatara. Wygląda pięknie, no nie ukrywam. To jest tatar. Ja się boję tatara. Ej, to jest surowe normalnie mięso. Ja nie...
A ty myślałeś, że to tarta jest co? Tarta?
No nie, no. <laughs> Nie, chyba nie dam rady. Próbować? Mogę wam oddać. Może ja nie pierwsza po prostu.
Dobra.
Ale głośno, co? To jest test. I co? Nie podoba mi się twoja mina w ogóle.
Nie jest to złe, w sensie zjadłem to.
W ogóle to nie wygląda jak mielony. Nie wiesz, że to zjadłam. Ja nie dam rady. Nie dam rady na maksa, szczerze. To wygląda jak mały mózg, jak mój mózg. Kręci mi się w głowie. Przez tego tatara. Nie wierzę, że ktoś sobie to z własnej woli kupuje i potem to zjada ze smakiem. To jest kłamstwo. Kolejną rzeczą, którą muszę dzisiaj zrobić, to jest na pewno stanie w kolejce. Zakupy online.
Pójście do E tam, daj spokój.
Dziękuję. E tam, daj spokój.
Szukamy kolejek jakby coś, dlatego tak łazimy w sklepie i wybieramy mango rzeczy, żebym zjadła sobie dzisiaj mango przekąski. I mamy normalnie mango ślimaka, to jest mango ślimak. I mamy takie trzy soczki.
Owocowy mus mango z owsianka.
To jakiś słoik miód do kawy? A czym się różni od miodu do herbaty?
Nie wiem.
Smakuje jak kawa? Czego, czego też nie lubię robić? Płacić, więc zapłacę za to po prostu. czterdzieści cztery złote? Za mango? A, leży, leży. Moment prawdy. Testuję wszystkie te rzeczy ohydne mango. Moja nienawiść do mango trwa już lata. Mam tutaj plastry mango. Mam takiego ślimaka mango. Może zacznę od niego. Mango smakuje jak liść. Owsianka, mus i mango. Uhuhu. Nie wiem, kto to wymy... Okej. Muszę to czymś zakryć. Idziemy dalej. Mango, jabłko, banan, brzoskwinia. Tu mamy dużo więcej mango. Okej. Tu dzięki Bogu mocno czuć jabłko. Podziwiam ludzi, którzy to lubią i którzy sobie myślą, Boże, ale bym sobie zjadła mango. Ja nigdy nie powiem tego zdania. Właśnie powiedziałam. What the fuck is this? Another day. Za mną wisi pranie, które właśnie wywiesiłam. Pomyślałam sobie tak, jest niedziela, lubię ten dzień. W sumie to nie za bardzo. Dokończę ten odcinek. W momencie, kiedy wiem, że zbliża się dzień sprzątania, ja staję się chora. Nienawidzę dnia sprzątania. Jakby ktoś mnie zapytał, to ja bym powiedziała, że normalnie zaczynam od rana. Ja przysięgam, że ja rano robię wszystko, żeby tylko nie zacząć sprzątać. I ja zaczynam wieczorem. Ale proszę bardzo. Pranie wyprane. Patrzcie, jakie mam kwiaty! Tak więc do tego odcinka rzeczy, których nienawidzę robić, ale muszę, bo życie mnie do tego zmusza, dodaję sprzątanie i posiadanie opryszczki. Z takich pozytywniejszych newsów pokażę wam, co dostałam ostatnio. O, rozsypały się moje śmieci właśnie. Świecący miś. Poczekajcie. Postawię go przy łóżku. To jest lemiś, także dziękuję bardzo za ten prezent. Wow. Widzicie, jakie tu jest intensywne sprzątanie. Dostałam też taką, e, taki sweter. A co to takie brudne? Tą perełkę dostałam od Maybelline. Nienawidzę odkurzać. Wiecie, no mus to mus, nie narzekam. Dobra, narzekam. I have to do it. Odkurzone. To jak bardzo nienawidzę odkurzać, ale jak bardzo lubię, jak jest odkurzone. Mm, mm. Warto było. Spociłam się. O, mam świąteczne ozdoby. Last Christmas. Może pora by je zdjąć. Rozumiem, że muszę. Ze względu na ten odcinek muszę to zrobić teraz, tak? Ja nie mam problemu w ogóle z takimi rzeczami. Dla mnie to może tu zostać do następnych świąt. W ogóle mi to nie przeszkadza. Yeah! Postawię tu mojego misia świecącego. To będzie genialne. O, Jezu. Może bez pudełka. Moja walentynka. Zapalę. Wow. I love it. Czas na naukę języka niemieckiego. Wiecie, jakie mam hasło do laptopa? Klaudia. Nauka języka niemieckiego. Nie trafiłam w żadną literę.
Cześć.
Cześć.
Hallo.
O. Halo.
Hallo.
Cześć, jestem Anna.
Cześć, Ania. Ich bin Anna.
Dich kennenzulernen.
A, e, słucham? Guten Morgen. I know that one.
Guten Morgen. Guten Morgen.
Guten Tag.
Dobry wieczór.
Guten Abend. Guten Abend.
Guten Abend.
Herzlich willkommen.
Huh? No.
Jak się masz?
Dobrze, a ty?
Geht's?
Wie geht's?
W porządku, dziękuję.
Es geht mir gut, danke.
Es geht mir gut.
Es geht mir gut. Es geht mir gut.
Es geht. Es geht.
Danke.
No. Nie rozumiem. Ich fühle mich gut.
Gut.
Dziękuję bardzo.
Vielen Dank. Vielen Dank za oglądanie tego odcinka i widzimy się już w poniedziałek o godzinie siedemnastej. Następny poniedziałek, przygotujcie się!